Pan Pomidor wlazł na tyczkę i przerzeźniał ogrodniczkę.
Jak pan może, panie Pomidorze?
Oburzyło to fasolę.
A ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie Pomidorze?
Groch zieleniał aż ze złości. Że też niesie jest kwaśności.
Jak pan może, panie Pomidorze?
Rzepka tak się go zagadnie.
Fe, niedobrze, fe, nieładnie.
Jak?
Jak pan może, panie pomidorze?
Rozgniewały się warzywa. Pan już trochę nas używa.
Jak pan może, panie pomidorze?
Pan Pomidor zawstydzony cały zrobił się czerwony i spadł prosto ze swojej tyczki do koszyczka ogrody.
Jej!